Tygodnik pokładowy. Żeglarskie podsumowanie tygodnia w mojakoja kropka p l. Wind Whisper wygrywa pierwszy etap The Ocean Race. Szanse na udział polskiego jachtu w regatach nie były wielkie, a co dopiero te na wygraną. Tymczasem w sobotę dwudziestego pierwszego stycznia Wind Whisper osiągnął etapowe zwycięstwo. Po starcie z Wysp Zielonego Przylądka załoga podjęła ryzykowny manewr i wysunęła się na czoło wyścigu. Jej pozycja ciągle się zmieniała. W końcu, po sześciu dobach żeglugi, skiper Pablo Arrarte doprowadził załogę do mety. Kolejny etap regat już w czerwcu. To nie koniec sportowych sukcesów polskich żeglarzy. Karol Jabłoński wicemistrzem świata w bojerowej klasie D N. Regaty odbyły się na jeziorze Kegonsa w amerykańskim Wisconsin. Choć pierwszego dnia wiatr nie dopisywał, umożliwiając tylko jeden wyścig, kolejnego wiało mocne dziesięć węzłów, pozwalając na cztery wyścigi. Dwa z nich wygrał Amerykanin Matt Strabel, obejmując prowadzenie w klasyfikacji generalnej. Jabłoński uplasował się zaraz za nim, zdobywając drugie miejsce i potwierdzając siłę polskiego żeglarstwa na lodzie. Padł rekord zgłoszeń do Polskiej Ligi Żeglarskiej. W wodniackiej ekstraklasie wystąpi pięćdziesiąt zespołów. To o pięć więcej niż w zeszłym roku. Wyścigi będą odbywać się według normalnych zasad flotowych na morzu i na śródlądziu. Zwycięzcy zdobędą tytuł klubowego mistrza P Z Z, a cztery plasujące się najwyżej kluby wejdą do Międzynarodowej Żeglarskiej Ligi Mistrzów. Poza ekstraklasą działa też druga liga, do której nabór wciąż jest otwarty. Ruszyły zgłoszenia do Międzynarodowej Nagrody Żeglarskiej Szczecina. Do piętnastego stycznia można zgłaszać osoby, które w zeszłym roku wyróżniły się między innymi osiągnięciami sportowymi w polu popularyzacji żeglarstwa, rozwijaniu świadomości morskiej i wychowaniu. Kandydatów zgłaszać mogą tylko mieszkańcy Szczecina, a magistrat wyłoni zwycięzców w dziewięciu kategoriach. Każdy dostanie statuetkę i nagrodę pieniężną w wysokości dziesięciu tysięcy złotych. To był Tygodnik Pokładowy, czyli podsumowanie tygodnia w mojakoja kropka p l. Numer jeden w Polsce portal i aplikacja na smartfony z możliwością licytacji.